Siemaneczko w kolejnym odcinku Barrow FC na moim kanale, szósty sezon i powiem wam tak, zagrałem 3 mecze i byłem po 15 kolejkach i pozostałe 15 kolejek przesymulowałem. Chciałem zobaczyć, czy nasza drużyna, moja drużyna jest po prostu tak silna, by walczyć o mistrzostwo Premier League, czy nie, bo też wam powiem, że ja już nie w tych czasach, żeby grać cały sezon po prostu naraz, wszystkie mecze. Kiedyś tak grałem tę karierę, ale teraz to już, no po prostu nie chce mi się aż tak grać, wiecie, wszystkie 38 spotkań ligowych, tylko po prostu dzielę to na mecze symulowane, grane i tak zrobiłem. Stwierdziłem po 15 kolejkach, no idzie nam super, jesteśmy bardzo wysoko, możemy walczyć o mistrzostwo, ale jestem ciekawy, czy na symulacji nie zgubimy tego. Można powiedzieć potem, że niepotrzebnie czy coś, ale wiecie, spokojnie. Mamy czas jeszcze, żeby tą serię dokończyć. No i prowadzimy sobie 2-1. A niestety tutaj fartowna bramka i jest remis 2-2. Niestety nie udało nam się wygrać tego spotkania, pomimo ostatniej akcji Abbotta, który niestety chybił w tej sytuacji. No niestety 2-2. Kolejny mecz graliśmy z Bournemouth na wyjeździe. Kolejny mecz ligowy. W tym meczu to nasi rywale pierwszy mają akcję. Tutaj Endrick faulowany przez Arnolda. Bournemouth ma Endricka. To jest w ogóle niesamowite, w ogóle te piły, w ogóle składy niektórych klubów tutaj Premier League są mega. No Endrick nie wyobrażam sobie go w Bournemouth, no chyba że mu w karierze by nie poszło. No ale Bournemouth ma Endricka, no który jest po prostu znakomity w tej grze. Tutaj Endrick zagrał świetnie piłkę do Wrighta, no i Wright niestety strzelił gola na 1-0 i już przegrywaliśmy w 42 minucie, ale tak naprawdę bardzo szybko odrobiliśmy straty. Castro poda do Louis Barry'ego, lewa strona boiska. Mam nadzieję, że nie słyszycie, jak mój pies je, bo je bardzo głośno gryzie po prostu te swoje chrupki. Tutaj piłka świetna do Majendy i Majenda strzela gola wyrównującego i mamy 1-1. Druga połowa, piłka do Endricka, kapitalne podanie, Endrick sam na sam, ale James Beadle broni tu uderzenie, świetna interwencja naszego bramkarza. Chwilę później Endrick znowu miał szansę, ale po raz kolejny James Beadle, no i remisujemy w tym meczu. Mecz z West Hamem był meczem, w którym naprawdę dużo się działo, padało dużo goli. Tak to wyglądało to spotkanie. Tutaj Nkunku świetnie odbiera piłkę, piłka do Denisa. Tutaj Denis, prawa strona zagrywa do Abbotta. Abbott w polu karnym, Majenda. No i tutaj mogliśmy świetnie rozpocząć to spotkanie, strzał zablokowany. Chwilę później fatalna gra nasza obronie, piłka do Lookmana, no i Lookman strzela bramkę ogólnie. Ja już wiem, ale tą obronę będę musiał wzmocnić, jest ona katastroficzna, po prostu katastrofa jak ta obrona gra. No ja nią gram oczywiście, ale jednak ci piłkarze nie sprawiają, żeby grało mi się łatwiej. Przegrywamy 2-0, tutaj akcja Denisa i mogło być 1-2, ale niestety Denis nie strzelił. No szkoda. No i West Ham atakował nas dalej, no i West Ham cisnął, no i strzelił trzecią bramkę, Alvarez. No po prostu West Ham był w tym meczu niesamowity na początku, no bo w pierwszej połowie strzelił 4 bramki, a my z żadnej, więc Więc naprawdę tutaj West Ham popisywał się swoją grą. Tej Bidley fatalna interwencja, piłka wpadła pod nogi Laburna i niestety 4-0, a my szliśmy chociaż gola na 4-1 do przerwy, no ale w drugiej połowie starałem się rozpocząć jakiś comeback. No i tutaj Mayenda świetnie panował piłkę, uderzył, no i 2-4. Więc wiecie, wynik jeszcze taki jest, a może się uda. Chwilę później Abbott do Amo. Amo w polu karnym tutaj się zabawił, podał do Mayendy, no i Mayenda strzela hat-tricka i 3-4. No a niestety West Ham piątą bramkę. Hewitt do Lea Borna, Leburn strzela gola na 5-3. My strzelamy gola na 4-5 za sprawą Amo. Ładna akcja i wykończenie pewne, ale niestety zamiast cisnąć po piątą bramkę tracimy szóstą, więc 10 goli w jednym meczu. Tutaj Lookman, piękne uderzenie, 4-6, no i przegrywamy to spotkanie. No i po 15 kolejkach byliśmy na trzecim miejscu, 2 punkty za Manchester City. No i mogłem, może Kostucha graj te wszystkie mecze. Miałem tak, ale z drugiej strony nie wyrobię się raczej do nowej FIFA, bo też we wrześniu jadę na urlop, więc raczej bym nie miał szansy, żeby się wyrobić. Chciałbym tą serię skończyć chociaż z mistrzostwem Premier League, nie mówię już o wygraniu Ligi Mistrzów, ale o mistrzostwie Premier League. To zakończy tą moją piękną drogę tak naprawdę. No i czas na kolejne mecze symulowane w temacie młodych piłkarzy, których potem wypożyczyłem. Mam dużo wypożyczonych piłkarzy, może w końcu jakiś zagra w tej karierze. Wygrywamy sobie z Nottingham 2-3. Kolejny mecz przegrywamy z Liverpoolem 2-1. W kolejnym spotkaniu graliśmy z City 2-2 remisujemy. A mamy Rodrigo, Haaland nadal jest, Nwaneri, Jeremy 3-3 z Leeds. No i takie remisy to są najgorsze dla tej serii. 2-1 przegrywamy z Brighton, no ale zobaczcie, jaki Brighton ma fajny skład. Naprawdę mega. Luton wygrywamy z FA Cup z nimi 2-0. Mayenda Nkunku 3-2 z Brentford. No mają Jimenez na przykład, Jeremy'a, Adeyemiego. Norwich ma takiego nic nadzwyczajnego w ogóle w tym składzie Norwich. Zobaczmy sobie Soton, Scamacca jest proszę, Gray, to ten Renato Veiga. City, no City ma nadal tych piłkarzy, których Laminę mają. A to Laminę Kamara jest dobra. 3-1 wygrywamy z West Bromwich na zapleczu, nikogo ciekawego. Liverpool przegrywa z nami, ma takiego Ceballosa, Chiesę, taki słaby ogólnie tylko Liverpool. Forest wygrywa z nami 4-0. No ale też naprawdę bez jakichś większych szans ten skład. Przegrywamy z West Hamem 1-0. Przegramy w Pucharze FA Cup 3-4 w karnych. Soton niestety. United przegrywamy. Właśnie United, zobaczcie, naprawdę mizerny skład ma United. 4-0 z Arsenalem. Mega porażka. No i 5-2 z Fulham przegrywamy. Naprawdę z Fulham.
No i spadliśmy z trzeciego miejsca na miejsce numer 9 czy 10? 9. Trzy mecze tylko wygraliśmy tej symulacji, więc no widzicie, że jednak nasza drużyna nie jest taka silna jeszcze, by walczyć o mistrzostwo Premier League po prostu. I tyle. Jeśli Wam się podoba ta seria, możecie stać łapkę w górę, suba na kanale, będzie mi bardzo miło. Możecie mnie również też wesprzeć w ramach takiej subskrypcji. No i co? Dziękuję za obejrzenie i na razie.